Dzień dobry. Witam Państwa bardzo serdecznie w ten piękny, słoneczny dzień. Ja się nazywam Olga Barańska i pracuję w Sverum Nieruchomości. Dzisiaj chciałabym Państwu zaprezentować piękny dom na wierzchowisku. Zapraszam na prezentację. Osobiście jestem tym domem zachwycona. Jest urządzony pięknie, z dbałością o wszystkie detale. To prawdziwa cicha elegancja. Po mojej prawej stronie są szafy w zabudowie. Kawałeczek dalej mamy pokój gościnny, ewentualnie gabinet. Po mojej lewej stronie jest pomieszczenie na garaż, kotłownię oraz pralnię. Tutaj mamy piękną łazienkę. Pokażę ją Państwu później. Natomiast teraz zapraszam do salonu. Teraz jesteśmy w salonie z kominkiem, pięknym stołem i takim widokiem z okna. Jest też miejsce na to, żeby sobie usiąść, wypocząć i obejrzeć razem wspólnie film albo zagrać w jakąś grę. Mamy też aneks kuchenny z wejściem do spiżarni. Łazienka jest wykonana w delikatnej tonacji bieli i beżu. Mamy tutaj dużą kabinę prysznicową. Do góry prowadzą ciekawie wykonane schody. Zapraszam. Jesteśmy teraz na piętrze. Po mojej lewej stronie mamy sypialnię z garderobą, bardzo dużą łazienkę z wanną i z kabiną prysznicową oraz dwa duże pokoje z balkonami. Podoba mi się ta sypialnia. Za mną jest wyjście na mały balkon i z widokiem na ogród oraz taras na dole. Tutaj po mojej prawej stronie jest duża garderoba, ale teraz Wam nie będę tego pokazywać. I bardzo duże łóżko.
Jesteśmy w jednym z dwóch pokoi dziecięcych. Jest to duży i przestronny pokój z wyjściem na taras i jak widzimy, jest to urządzony pokój dla dziewczynki. I mamy takiego fajnego towarzysza w nagraniu. Łazienka jest duża i przestronna. Ma okno, dwie umywalki, kabinę prysznicową i wannę, więc jest tu bardzo dużo miejsca. Jesteśmy w kolejnym dużym, pięknym pokoju. Pokój ten sąsiaduje tarasem z pokojem, o którym mówiłam wcześniej. I zwróćcie również Państwo uwagę, ile tutaj mamy miejsca i przestrzeni. Dom ma ogrzewanie gazowe, ale również i kominkowe. Także w zimowe wieczory jest tu naprawdę przyjemnie. Podsumowując, jesteśmy w domu na wierzchowisku. Dom jest w zabudowie bliźniaczej, na działce o powierzchni 390 m2. Dom ma powierzchnię 127 m2 z garażem. Jeżeli Państwa zainteresowała ta oferta, to zapraszam do kontaktu. Olga Barańska, Sverum Nieruchomości.